No niestety dzisiaj spotykamy się w bardzo przykrych okolicznościach, ponieważ nie żyje legenda polskiego internetu Krzysztof Kononowicz. Czy pozytywna, czy negatywna, no to opinię pozostawiam Wam, a dzisiaj porozmawiamy sobie, sobie o tej sytuacji i kto według mnie pośrednio lub nawet bezpośrednio jest przynajmniej częściowo odpowiedzialny za jego śmierć. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury, zapraszam na kolejny odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. No takie informacje gruchnęły w nas już praktycznie w okolicach południa, okolicach godziny dwunastej, dwunastej trzydzieści. Pierwszy raz wy zaczęliście do mnie pisać. Nie ukrywam, że byłem trochę zajęty, więc nie śledziłem tego od samego rana. Natomiast to od was dowiedziałem się, że Krzysztof Kononowicz najprawdopodobniej zmarł. Zmarł po ciężkim pobycie w szpitalu, po ciężkiej chorobie. Przypominam, że Krzysztof leczył się od wielu lat, między innymi na cukrzycę. Znaczy leczył się, no praktycznie powinien się leczyć, ale tej pomocy i tego leczenia bardzo często odmawiał, będąc nawet często wobec medyków, pielęgniarek, czy lekarzy, czy ratowników medycznych agresywnym. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że on mógł nie zdawać sobie sprawy, co tak naprawdę dookoła się niego się dzieje i tutaj dużą rolę według mnie odgrywa pewien pan z Bielska Białej, ale o tym porozmawiamy sobie może później. Dlaczego nie dawałem znać wcześniej, dlaczego film pojawia się dopiero wieczorem? No bo stwierdziłem, że nie będę wrzucać takiego info, które nie jest potwierdzone. Poczekałem, aż wyjdzie to gdzieś do mediów głównego nurtu, które mają trochę większe dotarcie do ludzi i teraz już mówię o tym T V N dwadzieścia cztery Onet, więc stwierdziłem, że na tym etapie już mogę <laughs> nagrać film i podzielić się moją opinią na ten temat, a pierwszy o tym wszystkim powiadomił nas Zbigniew Stonoga. Gazeta Stonoga na Twitterze czy tam na Xie pisała: niepotwierdzone dziś o piątej pięćdziesiąt w hospicjum zmarł Krzysztof Kononowicz z Białegostoku. Miało to być o piątej pięćdziesiąt, natomiast tak naprawdę najprawdopodobniej było to o piątej dziesięć, to już wiadomo z innych mediów. Natomiast wszyscy są zgodni co do tego, że Krzysztof odszedł w hospicjum. Krzysztof odszedł w hospicjum, przypominam, że od dwudziestego ósmego grudnia przebywał w szpitalu, najprawdopodobniej przez zaostrzenie choroby płuc, najprawdopodobniej przez zwykłe zapalenie płuc, więc tutaj tak trochę pod stołem apeluję do wszystkich, nie lekceważcie nawet tych chorób, które są powiedzmy w ludzkiej opinii błahe. I mówił o tym Jakub Szczęsny, między innymi jako druga osoba, która wypowiadała się również na Xie. Jak podaje Łukasz Bójcik, od dawna walczący z wykorzystywaniem Kononowicz oraz Gazeta Stonoga, dziś nad ranem Krzysztof Kononowicz zmarł w hospicjum. Latami był niszczony przez haniebny proceder na YouTube, w którym działali Sławomir N, Jacek Z, Rafał K. i Mariola N. Tutaj oczywiście mowa o tak zwanym Sratku z Bielska, czyli z Bielskiej Centrali, Centaurze z Bielska, no masa, masa negatywnych określeń na temat tego człowieka. Jacek Z, Rafał K, czyli Eko Świr, Mariola N, no wiele, wiele innych osób, które gdzieś tam wzbogacały się na tym całym kontencie. No ale kiedy już dzisiaj przeczytałem to na T V N dwadzieścia cztery i na Onecie i T V N dwadzieścia cztery pisał tak: zmarł Krzysztof Kononowicz, nie żyje Krzysztof Kononowicz, znany wideobloger i były kandydat na prezydenta Białegostoku, zmarł w hospicjum, potwierdza rzeczniczka prasowa prezydenta Białegostoku Urszula Bublej. No to stwierdziłem, że ta informacja już jest na tyle zweryfikowana, że można się nią podzielić. W ogóle nie uważacie, że to trochę taka ironia losu, że to właśnie urząd prezydenta Białegostoku informuje o śmierci Krzysztofa, no bo przypominam, że Krzysztof był znanym kandydatem na kandydata, tak zwanym, tak mówiło się w kręgach gdzieś tam szkolnej, <laughs> czyli Krzysztof no kiedyś startował w wyborach na prezydenta Białegostoku, oczywiście mu się to nie udało, potem już nie startował, natomiast odgrażał się wielokrotnie, że będzie jeszcze startować na prezydenta Polski, no i stąd przyległ właśnie do niego przydomek kandydata na kandydata. Swoją drogą z no tym nieszczęsnym zdarzeniem, bo jaki Krzysztof był, taki był i tutaj można go lubić albo go nie lubić. Mówiono o nim różne złe rzeczy, myślę, że to nie jest ani czas, ani miejsce, żeby o tym mówić. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat Krzysztofa, natomiast apeluję o, o kulturę, no bo jednak gdzieś tam zmarła osoba, która jakimś tam ludziom może być bliska albo była bliska. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku Krzysztof otrzymał nagrobek, nagrobek ze swoją datą śmierci od fanów, w cudzysłowie, który został potuczony w furii przez Krzysztofa i na nim widniała data rzekomej śmierci, która miała zostać zaplanowana przez oglądających właśnie na tym nagrobku. Świętej pamięci Krzysztof Kononowicz, dwudziesty pierwszy zero pierwszy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, data urodzin, data śmierci piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc no ludzie pomylili się jedynie o jeden dzień, więc jest to niesamowite. Tutaj rzeczywiście krążą jakieś teorie spiskowe, w ogóle mierzi mnie stwierdzenie teoria spiskowa, powinna być hipoteza spiskowa, już jeszcze, jeżeli tak już odwołujemy się do jakichś naukowych źródeł. W każdym razie tak, że tutaj oczywiście jakaś klątwa szkolnej była i tak dalej. No i między innymi na Fakcie możemy przeczytać dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opublikowane nagranie, na którym widać, jak leży w szpitalnym łóżku. Według informacji, które podawaliśmy pod koniec ubiegłego roku, karetka dwukrotnie odmówiła przyjazdu do jego domu. Stan zdrowia Kononowicza miał pogarszać się od dawna, jednak ten odrzucał wszelką pomoc. Jak podał autor filmu ze szpitala, to sam Kononowicz nie chciał się leczyć. Pięknie się nim opiekowaliście, gratuluję. Wielka szkoda, że już po chłopie widać, że głowa nie kontaktuje. Tak źle to chyba jeszcze nie wygląda, opisali internauci w komentarzach pod filmem. Nie tylko w komentarzach pod filmem, bo również na Wykopie była bardzo ożywiona dyskusja na temat Krzysztofa i trudno się z tym nie zgodzić, no bo to, że Krzysztof odmawiał pomocy, jak przyjeżdżali na miejsce ratownicy medyczni, to, że Krzysztof odmawiał pomocy od pielęgniarek, od lekarzy, To faktycznie jest jedno, nie, nie był, nie był człowiekiem, cały czas mówię jest, ale nie był człowiekiem ubezwłasnowolnionym, mógł dysponować o sobie w całości, natomiast wierzę w to, że był osobą nieuświadomioną, że był osobą bardzo podatną na wpływy innych, w związku z tym osoby, które między innymi tworzyły treści z nim, mogły go do tego namawiać i Krzysztof za ich namową, za tym, co miał kładzione do głowy, właśnie mógł z tej pomocy nie korzystać. A ja przypomnę, że już dwa lata temu chciano umieścić Krzysztofa w D P S-ie, gdzie mógł mieć podawane leki, mógł być zaopiekowany przez profesjonalnych medyków, pielęgniarki, lekarzy, mógł mieć dostęp do tego wszystkiego, doświadczeń, które mogłyby mu pomóc. Kto wie, może dzisiaj byśmy się tutaj nie spotkali w tych okolicznościach, ale był skutecznie od tego odwodzony, żeby tylko nie jechać do D P S-u, bo co by się stało, gdyby Krzysztof został umieszczony w D P S-ie? Tak, zgadliście, szkolna przestałaby faktycznie istnieć w tym wymiarze, w którym istniała i przestałaby przynosić wielotysięczne albo kilkunasto czy kilkudziesięciu nawet tysięczne zyski w swoim piku, kiedy Krzysztof był naprawdę na szczycie swojej popularności i cała szkolna razem z nim. Czy to jest tego powód? Wydaje mi się, że tak. Oczywiście to jest tylko moja opinia, bo zaraz tutaj ktoś się zesra o to wszystko, a wiecie o tym, że już kiedyś miałem przeboje ze Sratkiem i w ogóle z całą Bielską Centralą i ze wszystkim, kiedy nagrałem film, chyba właśnie o, o Sławomirze, już nie pamiętam. W każdym razie zrzucono mi ten film, bo Sławuś się spłakał i poskarżył i tak dalej, więc teraz nie mam zamiaru wypowiadać jego nazwiska, wrzucać jego zdjęć, jeżeli jakieś będą, to będzie on oczywiście zamazany. W każdym razie tak, według mnie Krzysztof był odwodzony od pomysłu, żeby pójść do D P S-u, gdzie mógłby otrzymać profesjonalną pomoc, właśnie dlatego, żeby tworzyć dalej content. I nie wierzę w to, że nie dało się go przekonać, bo umówmy się, Krzysztof nie wydawał się osobą, która jest w pełni władz umysłowych, nie mówię, że był osobą chorą, natomiast był osobą, no, był osobą podatną po prostu na zdanie innych. Ja wiem, że on wygląda na taką osobę, która zawsze ma swoje zdanie, zawsze mówi na przekór, ale uwierzcie mi, nie do końca tak to wyglądało, jeżeli y, śledziliście szkolną od początku, tak jak na przykład ja, bo ja szkolną śledziłem praktycznie do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzieś tak do, no, do końca tego roku. Wiem, że ma, major zmarł w połowie, to trochę jeszcze pooglądałem, stwierdziłem, że to już nie dla mnie, już za dużo tego wszystkiego. Osoba, którą naprawdę gdzieś tam z sympatią oglądałem, czyli major, już go nie ma. Robi się tam już no, za grubo, za duża patologia, więc po prostu to odpuściłem. Natomiast znam to uniwersum od podszewki praktycznie, od samego początku, od, od dwa tysiące szóstego roku, kiedy były pierwsze wybory. Od wtedy znam całe uniwersum, a oglądam od kiedy pojawiał się na YouTubie, tak w miarę regularnie, czyli od tam reżysera niemieckiego i tak dalej, od dwa tysiące piętnastego roku. Więc jeżeli ktoś był takim zagorzałym szkolniakiem jak ja, to wie doskonale, o czym mówię. Zresztą umówmy się, no e, całe uniwersum zaczęło się sypać już jakiś czas temu, ci ludzie po prostu zaczęli umierać. E, Jak na przykład Jan Euborodo, który był zwyczajnie alkoholikiem, cierpiał na chorobę alkoholową. Był tym alkoholem dodatkowo oczywiście pojony tam na miejscu, no bo hehe, be, beczka. I też, moi drodzy, w ogóle właśnie chcę coś powiedzieć, bo Dzisiaj będzie trochę festiwal napierdzielania na Radka i tak dalej, ale trzeba powiedzieć jedno, my w tym wszystkim też mamy swoją winę i to bardzo dużą. I ja i wy, którzy oglądaliście szkolną, tak, my jesteśmy gdzieś wypadkową tego, co stało się, może inaczej, to co się stało jest wypadkową naszych działań. Gdybyśmy my tego nie oglądali, w tym ja, to oni by nie zarabiali, ergo to, że Radek jest nastawiony tylko na siano, to no i to, że ma jeszcze jakąś trochę niezdrową obsesję w ogóle na punkcie szkolnej, czy miał, to jest jedno, ale drugie, jeżeli z tego by nie było siana, to oni by tak zagorzale tego nie tworzyli. Więc i ja, i wy, moi drodzy, może to nie jest najwygodniejsza Yy, prawda, mamy po części w tym swoją winę, że się stało jak się stało. Że Major nie żyje, że Krzysztof nie żyje, że Jan Euborodo nie żyje, że to wszystko skończyło się w tak tragiczny sposób. To jest nasza wina po części, taka jest prawda. Wieść o jego śmierci wywołała duże poruszenie w internecie, prowadząc do licznych spekulacji i emocjonalnych dyskusji w sieci. Informację o jego zgonie potwierdził Łukasz Wójcik, znany w środowisku internetowym jako Olgierdano, redaktor epizodyczny Uniwersum oraz osoba, która odegrała istotną rolę w skierowaniu Krzysztofa Kononowicza do Domu Pomocy Społecznej. Aby rozwiać wątpliwości, Wójcik zorganizował transmisję na żywo, w której oficjalnie potwierdził śmierć Kononowicza. Zaznaczył jednak, że nie ujawnia źródła swoich informacji, dodając jednocześnie, że stan zdrowia Kononowicza od kilku dni był bardzo krytyczny. Na ten moment nie ma jeszcze żadnej informacji na temat daty pogrzebu. Od kilku miesięcy Krzysztof Kononowicz zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Na przełomie grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trafił do szpitala w bardzo ciężkim stanie. Wcześniej trzykrotnie wzywano do niego karetkę, ale dwukrotnie odmawiał hospitalizacji, o tym już mówiliśmy. W ogóle możemy też gdzieś tam w kuluarach przeczytać, że Krzysztof był reanimowany, że zatrzymała się jego akcja serca kilka dni przed jego zgonem, no ale to są jakieś tam niuanse, to nie jest aż tak ważne. Natomiast do samego końca tak naprawdę Mleczny Człowiek nie potwierdzał śmierci Krzysztofa i prowadził dalej swoją wojenkę między innymi z Olgierdano i z tymi wszystkimi, powiedzmy, redaktorami z tej drugiej strony, mówię tutaj o ekipie antylateksowej, sugerując, że w ten sposób w ogóle udzielając takich informacji, że Krzysztof Kononowicz nie żyje, łamią prawo i tak naprawdę tylko dlatego, że im nie udzielono informacji w szpitalu, więc po złości teraz nikt nie może się wypowiadać, oni się nie mogą wypowiadać, to nikt się nie może wypowiadać i na Mlecznym Człowieku mogliśmy przeczytać oczywiście coś takiego. Rafał dzwonił do hospicjum, nikomu nie udzielą żadnej informacji, nawet takiej, czy Krzysztof faktycznie ten zmarł. Nie mamy zatem żadnego potwierdzenia. Jeśli to prawda, to ktoś złamał prawo, wynosząc informację o śmierci. No tak, no bo jeżeli wy nie macie dostępu, no to nikt nie może mieć dostępu. No to przecież stara dobra sprawa. No i tutaj oczywiście mówiliśmy o tym, że głównym prowodyrem całej sytuacji, główną osobą, która bogaciła się na tym najprawdopodobniej, znaczy najprawdopodobniej, no w mojej ocenie jest Sławomir Nowak i to on jest tutaj głównym złolem, głównym sprawcą całego zajścia i tym, że no pałał taką niezdrową sympatią, znaczy niezdrową sympatią, no to, że pałał takim niezdrowym zainteresowaniem, zresztą sam wielokrotnie o tym mówił, że ma jakąś fiksację na temat szkolnej i w ogóle przebywania w tym całym uniwersum, zresztą pomontował kamery, tam zrobił Jedno wielkie reality show, w którym my wszyscy uczestniczyliśmy, tak jak mówiłem. No i co? I teraz zostanie bez źródła dochodu. Jestem ciekaw, w jaką stronę to pójdzie, ponieważ tutaj ośrodek monitorowania zachowań wiadomo jakich i wiadomo jakich już straszy, że przygotowujemy zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez osoby, które wykorzystały Krzysztofa Kononowicza. Informujemy, że ośrodek monitorowania prześle w tym tygodniu zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. No, ośrodek monitorowania to wydaje mi się, że każdy dorosły człowiek, dojrzały człowiek w internecie wie, że nie można traktować poważnie, to jest, to jest coś, co z przymrużeniem oka trzeba brać, bo oni po prostu masowo wypuszczają pozwy na wszystkich. To jest takie trochę wietnamskie spray and pray. Nie wiem, czy pamiętacie, była taka strategia armii amerykańskiej, że po prostu strzelać w każdy krzak, w końcu coś wejdzie. I tam na jednego żołnierza Wietkongu to przypadało tam kilkanaście tysięcy sztuk wystrzelonej amunicji. No to między innymi taką strategię właśnie stosuje ośrodek, że puszcza tysiące pozwów, jeden przejdzie to i, po, i potem ogłaszają oczywiście wielki sukces, więc ich brałbym z dużym, przy, przesiewałbym to, co oni mówią, przez gęste sito. Natomiast czy Radek do końca nie może za nic odpowiedzieć? No tutaj zależy, jak zabiorą się do sprawy organa ścigania, choć śmiem wątpić, żeby cokolwiek w tej sprawie się zmieniło, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, była o wielka gruba sprawa, jak major od nas odszedł, że tutaj teraz narażenie na niebezpieczeństwo, czy to nawet nieumyślne spowodowanie śmierci, dupa, oczywiście nic z tego nie wyszło, więc jakiś artykuł sto sześćdziesiąt kodeksu karnego, jakieś narażenie człowieka na niebezpieczeństwo, może, tylko że z drugiej strony Kononowicz nie był nigdy ubezwłasnowolniony, nikt na nim nie miał sprawczości, nikt nie miał nad nim władzy. Teoretycznie robił wszystko zgodnie ze swoją wolą i wiadomo, wydaje mi się, że można by tutaj się było doszukiwać jakiegoś artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć oszustwa, bo tutaj było wykorzystywanie wizerunku Kononowicza, trochę jego nieporadności, znaczy dalej, dalej mówię, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, jeżeli byśmy poszli w tę stronę. Mogłoby tutaj dojść do czegoś takiego właśnie jak wykorzystywanie nieporadności, kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzenia jej w błąd albo wyzyskiwania błędu lub niezdolności do należytego pojmowania przedsiębranego działania. Ja przypominam, że Krzysztof nawet kilkukrotnie mówił o tym, że zarabia jakieś śmiesznie małe pieniądze, więc mogłoby na, tak na przykład być, że mu nie były prezentowane dokładnie zarobki, które gdzieś tam faktycznie generował na YouTubie i dostawał jakieś ochłapy, a całość była przytulana przez sami wiecie jakie osoby. Nie wiem, czy tak było, ale gdzieś tam teraz jak miałbym powiedzieć, w którą stronę by to mogło pójść, to może. Natomiast główny pokrzywdzony właśnie zmarł. Czy ktoś będzie tego dochodzić? No zapewne nie. Uważam, że główną odpowiedzialność za wszystko bierze albo powinna wziąć Bielska Centrala i ich argumenty, że oni tam pomagali Krzysztofowi, że gdyby nie oni, to on już by dawno tam w ogóle zszedł. No uważam, że byłoby dokładnie inaczej, że trafiłby może do D P S-u właśnie z pomocą Olgierda, no i może byśmy teraz się w ogóle nie spotykali. Oczywiście i centrala i jakieś inni tam ekolodzy będą się oczywiście teraz bronili, że to jest nieprawda, że oni tutaj byli najświętsi. Ja w to nie wierzę, moja hipoteza jest zgoła inna. Natomiast uważam też, że Krzysztof miał w tym swoją winę. No, Też jest prawdą, że się nie chciał leczyć, że był agresywny wobec personelu. Prawda pewnie leży gdzieś po środku, dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Jedyne, co mogę powiedzieć na koniec, to duże kondolencje dla osób, którym Krzysztof był bliski. I ja muszę przyznać, że jest mi trochę przykro, bo do końca nie uważałem Krzysztofa za jakąś, jakiegoś pozytywnego bohatera polskiego internetu, natomiast jakąś tam legendą, ikoną y, internetu był. Więc dołącza teraz do, tak pół żartem powiem, krainy wiecznej debesty razem z Majorem i Janem Ełborodo. No i to tyle. Trzymajcie się i hej.